Czekamy na naszych szanownych, drogich internautów. Mamy już z nimi połączenie. Dzień dobry. Szanowni Państwo, konferencja prasowa Konfederacji w związku z skandalicznym projektem posłów Prawa i Sprawiedliwości, który wczoraj wpłynął do Sejmu, a dzisiaj będzie procedowany na Komisji Zdrowia. Marszałek Ryszard Terlecki powiedział kiedyś o jednej z ustaw, że zostanie dodana do porządku obrad w najmniej oczekiwanym momencie. I widać, że ta taktyka została zastosowana wobec projektu, który budzi ogromny sprzeciw społeczny. Ten projekt wczoraj został dodany w nieoczekiwanym momencie, już po tym jak porządek obrad był zatwierdzony przez prezydium Sejmu, tak by politycy, którzy sprzeciwiają się segregacji sanitarnej, byli na niego nieprzygotowani. My jesteśmy przygotowani. Wczoraj, nawet nie wiedząc, że projekt trafi pod obrady, przygotowaliśmy manifestację pod Sejmem, która zgromadziła liczne tłumy, które protestowały przeciwko segregacji sanitarnej. Dzisiaj jesteśmy przygotowani na walkę z tym projektem w Komisji Zdrowia. Przygotowaliśmy nie tylko wniosek o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu, ale także już około 70 poprawek, a ta liczba stale rośnie. Chcemy dobić do setki, tak by tymi poprawkami zablokować ten skandaliczny projekt, który będzie dzielił Polaków na tych lepszych i tych gorszych, łamiąc podstawowe prawa obywatelskie. Co jest zasadniczo oburzające w tym projekcie? Przede wszystkim likwidację prawa do informacji o stanie zdrowia, podstawowych praw pacjenta. Według tego projektu pracodawca ma znać informacje medyczne swoich pracowników, w tym informacje o tym, czy dany pracownik zaszczepił się przeciwko COVID-19, czy się nie zaszczepił. Co za tym idzie, pracodawca będzie mógł wyciągnąć konsekwencje służbowe i doprowadzać w konsekwencji tych swoich działań do utraty pracy. Sprzeciwiamy się takim szantażom wobec obywateli, wobec pracowników. Opowiadamy się za podstawowymi prawami obywatelskimi, które powinna gwarantować nam konstytucja, a nie abonament od Pfizera. Proszę o zabranie głosu pana posła Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże, szczęść Boże wszystkim, którzy nie chcą segregować i nie chcą być segregowani. Sprzeciwiamy się apartheidowi sanitarnemu, sprzeciwiamy się dzieleniu Polaków na ludzi i podludzi pod pretekstem walki z pandemią. I dlatego my tutaj wewnątrz parlamentu, na posiedzeniach plenarnych, na posiedzeniach komisji sejmowych robimy i robić będziemy wszystko, co w naszej mocy, by tę procedurę, jeśli nie udaremnić, to spowolnić, tak abyście wy państwo, szanowni, drodzy rodacy, słuchacze, Mieli czas zareagować. Już od rana gromadzą się tu przy ulicy Wiejskiej pod pomnikiem Polskiego Państwa Podziemnego polscy patrioci, wolnościowcy, narodowcy, tradycjonaliści. Dołączcie do nich. Wy wszyscy, pracodawcy, przedsiębiorcy, ale i pracobiorcy, wy wszyscy, którzy nie chcecie sobie szukać nowej roboty od marca przyszłego roku najdalej, wy nauczyciele i wy lekarze, pielęgniarze, żołnierze, policjanci, funkcjonariusze wszelkich służb mundurowych i niemundurowych. Wszyscy słowem, którzy nie chcecie się rozstawać ze zdrowym rozsądkiem, z wolnością, z suwerennością, autentyczną suwerennością narodu polskiego w jego niepodległym państwie. Przyzywamy was tutaj, bo sami nie przemożemy. Naród musi dać głos. Niech naród pokaże tej zjednoczonej koalicji covidowej, która niestety dominuje tu wewnątrz Sejmu, że nie reprezentuje ona prawdziwych nastrojów, prawdziwych dążeń narodu polskiego. Wszyscy do Warszawy, wszyscy pod Sejm, spotkajmy się pod pomnikiem Państwa Podziemnego przy ulicy Wiejskiej. Pan poseł Artur Dziambor.
<clears throat> Szanowni Państwo, były minister zdrowia, poseł Piecha z Prawa i Sprawiedliwości tydzień temu w jednej ze stacji telewizyjnych powiedział, że nawet jeżeli będzie trzeba pozbyć się tych 10% około niezaszczepionych lekarzy, medyków, no to trudno, system jakoś to wytrzyma. To było dosyć odważne stwierdzenie w kraju, który ma najmniej lekarzy na 100 tysięcy mieszkańców w całej Unii Europejskiej, gdzie to jest bezpośrednią przyczyną tego, ile dzisiaj ludzi niestety umiera na COVID i inne choroby, na które umierają w dużo, dużo większym stopniu. Szanowni Państwo, ten sam pan Piecha wczoraj w telewizji powiedział, że on pragnie takiego systemu, w którym na przykład do kina będzie można wejść już tylko z certyfikatem szczepienia na COVID. Dodam, że przy okazji, przy obostrzeniach, które już od dziś funkcjonują, to ten zaszczepiony będzie musiał sobie wybrać jedno z co drugiego miejsca w tym kinie i jeszcze w dodatku będzie miał zakaz jedzenia naczosów. Także najbardziej ironiczne będzie, gdy tacy ludzie zaszczepieni, usadzeni co drugie miejsce z zakazem spożywania czegokolwiek, będą szli na Matrix, ponieważ będą mogli się poczuć jak u siebie. My w tym trochę Matrixie już żyjemy. To jest wszystko oczywiście, proszę Państwa, groteska, groteska, do której doprowadza nasz rząd. Nasz rząd, który dzisiaj chce w szybkim trybie wprowadzić najbardziej skandaliczną ustawę w historii parlamentaryzmu ostatnich dekad. Nigdy w życiu sobie nie wyobrażałem, że jak wejdę kiedyś do Sejmu, to będę musiał mierzyć się z czymś tak obrzydliwym. To jest ten pierwszy krok, którego nigdy nie powinno się podjąć. Mam nadzieję, że ta ustawa jednak upadnie. Dzisiaj na Komisji Zdrowia będziemy o to walczyć. Poseł Robert Winnicki.
Proszę Państwa, zwracam uwagę, że w Austrii wprowadza się obecnie przepisy, które nakazują internowanie w domach i noszenie w domach maseczek również przez osoby zaszczepione. Zwracam uwagę na to, że będą takie kolejne kroki w kierunku tego absurdu. Dopóty, dopóki COVID nie zostanie uznany za jedną z chorób, jak inne, które są po prostu i dotykają nasz kraj i wszystkie inne kraje na świecie, dopóty będziemy mierzyli się z tym szaleństwem. Po drugie, zwracam uwagę, że głosowanie nad ustawą segregacyjną, bo wczoraj mieliśmy podział na lewicy, my oczywiście lewicy życzymy jak najwięcej partii, im więcej partii lewicowych, tym lepiej. Szanowni Państwo, i w wyniku oczywiście wyborczego, jak w wyborach prezydenckich ostatnich życzymy lewicy. Natomiast to głosowanie nad ustawą segregacyjną, ono pokaże prawdę w tym Sejmie. Pokaże, oddzieli ziarna od plew i pokaże, gdzie jest prawica w tym Sejmie. I zobaczymy też, ile tej prawicy znajdzie się w klubie PiSu. Ja apeluję z tego miejsca do tego, żeby wszyscy posłowie, którzy sprzeciwiają się segregacji sanitarnej, powiedzieli jasno w klubie PiSu. Jeśli się sprzeciwiacie rządowi, który wprowadza tak radykalnie niekorzystne rozwiązania, to nie możecie tego rządu popierać. Oczekujemy wobec wszystkich posłów, którzy deklarują, że sprzeciwiają się segregacji sanitarnej, że postawią to na ostrzu noża. Brak poparcia dla rządu, który wprowadza takie rozwiązania. Po trzecie, wzywamy prezydenta Dudę do tego, żeby wywiązywał się z obietnic, które składał w czasie kampanii wyborczej roku 2020. Panie prezydencie, pan jest dzisiaj prezydentem Polski, a nie Trzaskowski, tylko dlatego, tylko z tego powodu, że obiecał pan Polakom dobrowolność szczepień. Proszę to wziąć pod uwagę, ponieważ jak pan zakończy tę kadencję, to będzie pan dalej relatywnie młodym człowiekiem jak na polityka i pewnie chciałby pan mieć jakąś przyszłość polityczną. Jeśli pan złamie to przyrzeczenie, które dało panu drugą kadencję prezydencką, to pan tej przyszłości politycznej nie będzie miał. Po prostu. A Polaków, jak już tu zostało powiedziane, wzywamy do masowego oporu na ulicach i tutaj w Warszawie zwłaszcza.
Pod Sejm. Wszyscy pod Sejm, pod pomnik Polskiego Państwa Podziemnego.
Czy macie państwo jakieś pytania? Nie widzę, dziękuję.
Dziękujemy. Super, panie Robercie.
Dzięki.